Halo YouTube, cześć, witajcie moi, dro moi drodzy, z tej strony oczywiście Darunia. Eee, chciałem wam tylko powiedzieć, że właśnie wrócił, wrócił. Wczoraj byłem odebrać laptopa z naprawy i no, musiał jednak zostać cał całkiem, trzeba było go wyczyścić, czy, czy jakoś tak. I no. I, no i wszystkie gry musiałem zainstalować na nowo. I postęp się jednak się postęp w grach się jednak się nie, nie zresetował się też. I dzięki Bogu, bo nie chciałbym tego od nowa, od nowa robić, więc będzie cały czas tak, tak jak było. Po prostu kontynuacja dalej tego. Po takiej dłuższej przerwie. W sumie zastanowiłem się nad tym bardzo, no trzy tygodnie, tak? Bez nagrywania, dwa tygodnie czekałem na laptopa. No. Dzisiaj jeszcze na... <clears throat> idę po tortę na... <clears throat> na swoje urodziny, które robię z, ze znajomymi. Jutro może jakaś pogadaneczka. Tylko ile to wypali, w okolicach dziesiątej. Myślę, że można było taką godzinną pogadaneczkę sobie strzelić. Ale co i jak to jeszcze wyjdzie jutro. Eee, cóż. Coś jeszcze miałem wam, wam powiedzieć. Ja. Takich nowości to jeszcze kupiłem sobie tego mm, podkładkę chłodzącą pod laptop, bo strasznie mi się grzeje. I mikrofon. Mikrofon się prezentuje w taki oto sposób. O, coś takiego małego. Firmy Trust Micro G X T dwieście dwanaście. Zobaczymy, jak to wyjdzie, bo muszę go najpierw pewnie tam poustawiać, a jeszcze żebym się w to nie bawił. Szczerze. Pod... W ogóle wszystko, co będę kupował teraz, to wszystko w kolorach czarno-czerwonym, bo to mi się strasznie się podoba. Podkładka wygląda, zaraz wam pokażę. Podkładka wygląda o tak jak na pudełku. Nie wiem, czy wy tam z tego widzicie. O. Także taka podkładeczka. I nawet, nawet działa.
Więc nie ma źle. Mogło być gorzej. Za podkładkę daję sto dziewiętnaście złotych, za mikrofon stówę. Stówę, no. dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, no ale już tak nie bądźmy tacy drobiazgowi. No. Eee, pomału, pomału coś tam będę kupywał, żeby już stworzyć, żyć pomału, że tak powiem, swoje miejsce, swój raj do, do, do grania, nagrywania. Pomału, pomału, pomału. Zanim kupię jednak ten komputer sta-, stacjonarny, czyli moje w, w, mój wymarzony sprzęt. Trochę jeszcze, jeszcze trochę to, to musi potrwać, niestety. No, takie buty. I no. Ogólnie wszystko u mnie ok, w pracy też dobrze. Jestem zdrowy, to najważniejsze. Wiadomo, też gdzieś jak człowiek idzie do sklepu czy gdziekolwiek, no trzeba jednak te maski zakładać i to jest dobre. Nawet jak wychodzę poza domem, to też ją zakładam, by tak przezorny zawsze ubezpieczony. Lepiej, że tak powiem, nie ryzykować. A, no. A nie, inni to już sobie, o już, bo nie można nosić, no. Tylko że ponoć ma to wrócić i w sumie dobrze. W sumie dobrze będzie, jak, jak to wróci, bo no może, że, zwłaszcza, że no nie jest jakoś specjalnie dobrze teraz. Zwłaszcza u nas tutaj na tym, na Śląsku, ale jest jak jest. No. Póki nie wynajdą jakiejś szczepionki czy jakiegoś leku na te badziewie, no to trudno, bo trzeba w, ty-, w tym łazić i tyle, no. No. Niestety, no. Takie czasy nadeszły, no i trzeba się dostosować do, do tego, a nie wszystko mieć w dupie i też jakoś tak specjalnie. No. W ogóle ch-, chciałem sobie jeszcze wziąć trzeci, trzeci telefon w Playu, ale o, niestety ty teraz jeszcze nie mogę, dopiero za miesiąc. Więc no, fajnie. Więc za miesiąc, więc za miesiąc sobie sprawimy sobie trzeci model. Jeżeli ktoś by był ciekawy, jaki mam, to mam yy, Xiaomi Redmi. Chwileczkę, może nawet sprawdzę, bo wiem, że Xiaomi Redmi, ale jaki to zaraz. Eee, ustawienia. Momencik. Eee, Gdzie tu są? Nie to. Gdzie tu jest? Ale ja chcę wiedzieć. A tu jest o, to, o telefonie, dobra. Xiaomi Redmi y, sześć A. O. sześć A. Na razie mi działa. Mam go od ponad pół roku i, i się sprawuje. Miałem inny telefon, miałem L G K i nie. Koleżanka też ma L G trzeciego, że wam pokazuję tego L G K. No. I koleżance całkiem się spieprzył, nie może nic robić na nim, może tylko dzwonić i, i odbierać połączenia, nie może es em esować, czy tam przeglądać sobie internetu i tak dalej. Nic, kompletnie nic, taki się telefon się zrąbał. Ale to trudno. A drugi to mam Sony Xperia. Czekajcie, Sony Xperia. Sony Xperia. Eee... O Jezus, nie w to weszłem. Sony Xperia. Moment, będzie gdzieś to, gdzieś to pisało, moment, moment, muszę to znaleźć. Czekaj. Xperia czy... Albo nie Xperia. Sony. Jezus Maria, jakie to... I słuchajcie, chyba tego nie znajdę. Ale wiem, że Sony, ale... Jakieś miałem pudełko tego telefonu. Tak, tylko teraz gdzie? Hmm. Tu mam to, to, to. Nie wiem, wiem, że, że Sony, nie? W każdym razie on się przedstawia mniej więcej w taki sposób. O. Więc jak ktoś wie, zna, to będzie wiedział. Też ma ten na odcisk palca, ale ja tego nie, nie. Wolę normalne, standardowe odblokowywanie telefonu. No. I cóż, to by było na tyle w dzisiejszym moim pierwszym vlogu.
Więc cóż, standardowo. A, i jeszcze możecie napisać też, jak wam przemijał ten czas bez, bez filmów i tak dalej. I jak wam mija ogólnie czas. Jak sobie też radzicie w tych czasach. Cóż, to, to by było na tyle. Więc cóż, standardowo. Jak chcecie, to komentujcie, subskrybujcie. Łapki oczywiście w górę też mile widziane. Pozdrawiam was, Darunia, więc się trzymajcie, no i cześć.